Będziemy się zajmować dzisiaj stopniem wodny Przewóz. Jest to w ogóle pierwszy stopień, który powstał po wojnie, dlatego że powstawał kombinat w Nowej Hucie. No i trzeba było po pierwsze wody dla kombinatu. Kombinat powstał w tym miejscu, bo niedaleko rzeki, między innymi. Huty potrzebują sporo wody, więc spiętrzono nieco wody, aby tą wodę do kombinatu dostarczać. Drugie ważne zadanie, jakie miała śluza spełniać, to miała być takim miejscem trzymającym wodę dla portu, który dla kombinatu powstawał. No i taki port powstał, port Kujawy, będziemy przepływać koło wyjścia z tego portu. No i drodzy Państwo, do tego portu Kujawy wpłynął jeden statek na początku, jeszcze przed uruchomieniem portu, a potem już żaden, dopiero nasze drewniane galary parę lat temu tam wpłynęły. W całej swojej historii port nie przyjął ani jednego tak naprawdę statku. Miały być tam dostarczany węgiel do huty, no potem zrezygnowano z tego pomysłu. Cały port, betonowe nabrzeże, bocznica kolejowa, która tam powstała, no w zasadzie nie były używane nigdy i do niczego. Jak Państwo patrzycie teraz na rzekę, to pewnie będziecie mieli nawet problem powiedzenia, w którą stronę woda w tym momencie płynie. Ona tutaj stoi. I tak jest w ogóle w całym Krakowie. Z powodu tych kilku śluz, które tutaj mamy, przez hydrologów Wisła w Krakowie uważana jest nie za rzekę, tylko za system jezior. I to, co widzimy na wprost, to już jest wyspa. Na nią mogą wejść tylko pracownicy śluzy, elektrowni oraz działkowicze. Działki są troszeczkę głębiej za tymi krzakami, natomiast po drugiej stronie jest bardzo ładna plaża, miejsce cudowne.
W tym roku już po raz siedemnasty Muzeum Nowej Huty wraz z prawie czterdziestoma innymi partnerami zorganizowało akcję Zajrzyj do Huty. Przygotowaliśmy dla Państwa ponad sto różnych atrakcji. Były to wycieczki piesze, wycieczki autokarowe, wycieczki rowerowe, różnego rodzaju warsztaty, zwiedzanie różnych obiektów, między innymi szkół czy terenu dawnej huty imienia Lenina. Były to gry terenowe, były to także w tym roku po raz pierwszy rejsy po Wiśle i wiele, wiele innych możliwości spędzania czasu wolnego.
Wystawa UnLoc Kombinat jest podsumowaniem kilku miesięcy działań, które realizowaliśmy z kilkunastoma uczestnikami w Krakowie. Jednym z takich budynków, które przyciągnęły naszą uwagę i które stały się tematem naszych eksperymentów i badań, jest właśnie Centrum Administracyjne dawnej Huty imienia Lenina, później Sendzimira. Obecnie ten budynek pozostaje pustostanem. My chcieliśmy w swoich projektach zwrócić uwagę na jego taką tkankę architektoniczną, na jego funkcję dawną i obecną, no i na jego historię oczywiście. Powstały niezwykle ciekawe prace, które są prezentowane właściwie w unikatowy sposób w przestrzeniach tego budynku.
Będziemy opowiadać mity i legendy związane z powstaniem tej dzielnicy, z życiem w niej. Niektóre będziemy odkłamywać, a niektóre będziemy potwierdzać. Czemu Nowa Huta nazywa się Nową Hutą? Nie wiemy. Nigdy nie został rozpisany żaden konkurs na nazwę Nowej Huty. Moja wersja tej legendy jest taka, że to zawdzięczamy kobietom, które pełniły funkcję maszynistek, które przepisują rzeczy na maszynach do pisania. I wydaje mi się, że to one w pewnym momencie, pisząc projekt budowy Nowej Huty niedaleko Krakowa, zaczynają pisać Nową Hutę wielkimi literami. Początkowo jest pisane małą, sama widziałam, a w pewnym momencie dużą. I tak już zostaje. W latach siedemdziesiątych jeden z suwnicowych zobaczył, że w tej kadzi z żużlem, którą nadzoruje, coś się tli. Coś się jakby pali. Tam nic nie powinno się palić. Zobaczył, że jest tam coś, co wygląda mu na ludzką stopę. Ryszard H., jego kolega, nawet nie próbował specjalnie uciekać. Okazało się, że to on wrzucił do kadzi z żużlem ludzką stopę. Milicja zatrzymała go, no i udała się na przeszukanie jego mieszkania. Zostały znalezione fragmenty kobiecych zwłok. Ryszard postanowił po kawałeczku wrzucać Barbarę do kadzi z żużlem. Nie miał samochodu i woził te zwłoki taksówką.
Rozprawimy się z kolejnymi legendami nowohuckimi. Tak się mówi o Nowej Hucie, że Nowa Huta ma dlatego takie szerokie ulice, otóż zdaniem niektórych, żeby dobrze się rozchodził podmuch atomowy. Dwa. Czy Państwo widzicie te attyki tam u góry? No to tam będą się kryć strzelcy wyborowi zwani snajperami. Dlaczego Nowa Huta jest taka zielona? Dlatego, że jak będzie wojna, to będziemy rąbać te drzewa i palić nimi w piecach. A trawniki są takie duże, dlatego, że będziemy tam zakopywać zwłoki. Takie, proszę Państwa, mity i legendy wokół Nowej Huty krążą i ja je słyszę absolutnie całkowicie na serio.